Mam takie głębokie poczucie, że dzisiaj robimy kolejny krok, żeby pozostawić naszym dzieciom piękne, nowoczesne i dumne miasto, gdzie będą mogły budować swoją perspektywę, gdzie będą mogły właśnie rozkochiwać się choćby w nauce.
Będzie to kształt statku. Sama konstrukcja jest też ciekawa, bo to jest około 20 takich ram różnej wielkości żelbetowych, które tworzą właśnie tą konstrukcję nośną.
To jest po starej rzeźni pierwsza duża, poważna inwestycja na tym terenie i ona otworzy zupełnie nowy proces rozbudowy tej części miasta, tworzenia absolutnie nowego serca Szczecina.